Szanowni Państwo, święta Zmartwychwstania Pańskiego to czas szczególny, czas radości i oczekiwania wyjątkowych chwil. Dlatego spożywając święconkę przy wielkanocnym stole, życzymy sobie, by święta upłynęły w radosnym, wiosennym nastroju, a chwile spędzone w rodzinnym gronie przyniosły wiele ciepła i wzajemnej życzliwości. Z okazji świąt Wielkiej Nocy proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia wielu łask Bożych. Niech te świąteczne dni darzą nas radością, zdrowiem, pokojem ducha i wiosną w sercu.